Dzień dobry, z tej strony Truszka, witam na moim kanale. Gramy w Hearts of Iron cztery na modyfikacji Road to six fifty-six. Ech, z jakiegoś powodu yy, piątkę mówię jak sześć. No trudno. Yy, kontynu... O, zdobyłem pewnie w Wenecji, gdzie na, następny stolicy Genui, czy jak to tam się czytało.
Comandi.
Yy, dobra, do, dopuszować można by tutaj.
Signore.
No.
Formazione.
No, atakujesz ty.
Pronto. Attento.
Tu.
Avanzate.
Wspomóż go, tu też go wspomóż.
Pronto.
Dobra.
Sì, signore. Avanzate.
I atako.
Non fermatevi! Avanzate! Pronto, signore.
Mm. Tak.
Pronto, signore.
Dobra. Nie, ci panowie zostają tu, a ja potrzebuję jednak trochę więcej tych dywizji.
Sì, signore. Pronto.
Ataki Ren.
Comandi.
Dobra. Tak.
Attento.
I tak.
Comandi.
Dobra, spróbuj tak. I ty ich wspierasz. Eee, może się uda. Dobra, ten pan nie ma zaopatrzenia, ten również.
Comandi. Pronto all'azione. Pronto.
Yy. Tutaj to.
Avanzate!
Yy, wydobycie się zrobiło. Dobra. Yy, okrąż ich.
Formazione.
Z kilku stron będą ataki.
Avanzate!
Atak, atak
Comandi.
i atak.
Yy... Dobra, przestań tu. Przemieść się o tutaj. Też będziesz atakować konwoje. Choć może trochę po... Czekaj, bo mi paliwo aż rusz. Ja się obniżę priorytet. O, wolne cywilniaczki. Buduj wojskowe. Od razu. A, w Wenecji mają. Yy... Daj to i to. Ale to to można dobić, dobić. To nie ma portu, ma tylko jeden punkt zaopatrzeniowy.
Sì, signore.
Dobra. No to jazda.
Ordini? Ripiegate!
No, to nie ma bardzo duże zaopatrzenie.
Formazione! Avanzate! Pronto, signore!
No. I git. A czemu to jest tu? A. Konserwacja się zrobiła. Eee, zbiornik paliwa i tak dalej.
Comandi!
Dobra, niech wszyscy się rozmieszczą. Sprzętu piechoty mam na plus. Nawet wolne fabryczki. Niech tłuką mi samochodziki teraz. I lecimy. Yy, zrób to.
Pronto all'azione!
Jeszcze. Dobra, zrobiło się to. Daj jeszcze te jedno cywil. Tego jednego cywilniaczka.
A biorę dla siebie. Dobra, wojna domowa zakończona. Tu. Zostało mi pięć yy, samolotów bliskiego wsparcia, trzydzieści siedem myśliwców i siedemdziesiąt pięć bombowców taktycznych. Very good. Dobra. Pancerniczek się wystawił. Yy. No. Yy. No i tu. Yy. Nie, nie chcę. Yy, tam to dotyczyło yy, traktatów morskich. Tam nie wolno budować okrętów, które kosztują tam więcej. Yy, tam trzeba się więcej naprodukować, żeby taki wyprodukować. <laughs> Masło maślane. Dobra. Yy. Zrób coś takiego. O, wielbłądy nawet mam. Dobra. Daj to, bo i tak taktyczny nie produkuję. Eee, co dalej? Zaraz, zaraz można szkolić dywizję. Dobra, przestań importować ropę. To tam więcej cywiliaczków będzie. Dobra, yy, i teraz to wszystko. Yy, to się... Yy, zrób tego pana. Ty nie. Yy. Dobra, niech będzie ten pan. Tu. Yy.
Niech będzie to. A to będzie nas. Jak już to będzie następne po tym drzewku. I teraz co? Eee, co mi to da? Eee, ten... Co by to... To by się bardziej przydało ze względu na siłę polityczną. Dobra. To się buduje. Eee, dawaj tego droższego. Eee, I kasiki od razu. Taktyczne chyba nie będę robić. A ciapongi. Dobra, to się robi. Następnie rafinerię pobuduj. Więcej gumy. I tako. Eee, dobra. Tym panom można by wysłać e, ochotników, tylko, tylko no właśnie nie mam je, jakich, nie mam co wysłać.
Sì, signore. Formazione.
Eee, Niech będą to normalne dwudziestki.
Attento!
Co ze sprzętem jest? Yy, zrób to. Yy, co dalej? Po prostu mi... A dobra, może porobię trochę tych taktycznych. Uuu, całkiem dużo cywilniaczków. Nie, to, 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 to jest dosyć tanie. Może droższe w, w budow- budowie niż yy, Militarka, ale niewiele. Yy, konstrukcja. Trzeba szybciej budować. Trzeba również odbudować armię. Dawaj mi górskie. Inaczej najpierw zmodyfikuję je, żeby jako tako się nadawały. Yy, tak. Niech będą takie dwudziestki. I mogę jedno doszkolić.
Ordini?
W ogóle te górskie dom. Potrzebuję piętnaście dywizji piechoty. Yy, to się zrobiło. No ale to się może przydać. Yy, daj to.
Daj to. A, zrobiło się to. Daj organizację wyższą. Dłużej będą mogły dywizje walczyć.
Pronto all'azione.
Dobra. Yy, może tego pana by dać? Daj tego. O, ja cię. Dobry kociołek. Aż se screena zrobię. Yy, to. Yy, Bonanza Class. To było... Weź mi trochę potrenuj. Potrzebuję trochę Navy Expa marynarki. Oczywiście ropa idzie w dół, bo jakby nie inaczej. Czwarta międzynarodówka. O. A, jeszcze można rozwinąć sobie. A,
Ordini?
yy, dywizja dodatkowe. dwadzieścia cztery dywizje.
Pronto, signore.
Bo ten dwadzieścia cztery może wziąć. Dobra. Problemu z gumą już nie mam. Za to jest tylko problem z wolframem i chromem. Ja mogę sobie wprowadzić pełną motoryzację armii.
Formazione.
Dobra, yy, tyle. Yy, gdzie tu? O, tu jest. Dobra, tyle st- powinno styknąć. Yy, poczekam na lepsze radarki. Uuu, jak mi to... Już mam dwanaście, tam będzie jeszcze minus pięć. Mm, dużo będzie cywilniaczków. No cóż, ale to w następnym odcinku. Do widzenia, cześć. Widzimy się w następnym odcinku.